Udało się zdobyć legendarne piwo Janka. Jest ze mną kolega. On wziął niebieskie, ja wziąłem pomarańczowe. Testujemy. Tylko jak to otworzyć? Czekaj. Wracamy. On już spróbował swojego, ja jeszcze nie. Lecimy test. Wow. Nie było warte 5 zł. Daj łyka.
Nie było, nie było.
Daj łyka. I pomarańczowy chyba lepszy.
No. Te czerwone smakuje jak okres.
To co? <laughs> Ten niebieski, a ma czerwony kolor.
No.
Zrobić reveal miasta? Dobra, reveal miasta. Mam tak samo jak ty. Miasto moje, a w nim to nie jest Warszawa.
Jebać baba.
To nie jest Femboylandia.
Jebać babę.
Tak. Stolica do Krakowa.
Ale.